Zawsze byłam aktywną kobietą, dbałam o dom, męża i znajdowałam czas dla siebie. Moje małżeństwo z Karolem miało wzloty i upadki, jak każde, ale wierzyłam, że jesteśmy drużyną. Ufałam mu bezgranicznie. Wszystko zaczęło się zmieniać, gdy zaczęłam czuć się źle. Najpierw to było tylko zmęczenie, bóle głowy i dziwna apatia. Myślałam, że to stres albo przemęczenie. Jednak z czasem objawy się nasiliły. Pewnego dnia prawie zemdlałam w sklepie. Karol nalegał, żebym poszła do lekarza. Wyniki badań były niepokojące. Musi pani odpoczywać. Bezwarunkowo, powiedział lekarz stanowczo. Jeśli się pani nie oszczędzi, może dojść do poważniejszych konsekwencji. Karol, siedząc obok mnie, wyglądał na naprawdę przejętego. Kochanie, zajmę się wszystkim. Nie musisz się o nic martwić, zapewnił mnie, ściskając moją dłoń. Poczułam ulgę. Myślałam, że w tym trudnym czasie mogę na niego liczyć. I faktycznie, przez pierwsze dni Karol starał się przejąć domowe obowiązki. Ale szybko zaczął się irytować. Widziałam to w jego spojrzeniach, w westchnieniach, gdy musiał gotować czy sprzątać. Może poprosimy twoją siostrę o pomoc? Zapytał pewnego wieczoru. Moja młodsza siostra, Weronika, zawsze była wolnym duchem. Nigdy nie wyszła za mąż, nie miała stałych związków, a w towarzystwie lubiła być w centrum uwagi. Była piękna, pewna siebie i przyciągała spojrzenia. Mimo to kochałam ją i ufałam jej. Nie miałam siły się sprzeciwiać. Potrzebowałam pomocy. Kiedy następnego dnia Weronika przekroczyła próg naszego mieszkania, jak zawsze wyglądała zjawiskowo króciutka sukienka, perfekcyjny makijaż, uśmiech od ucha do ucha. Siostra, ale się zaniedbałaś. Musisz odpoczywać, co? Zaśmiała się, obejmując mnie mocno. Karol wydawał się zadowolony z jej obecności. Na początku wszystko szło dobrze. Weronika pomagała w domu, dotrzymywała mi towarzystwa. Ale po kilku dniach zaczęłam zauważać drobne zmiany. Ich rozmowy stawały się coraz dłuższe, śmiali się częściej. A kiedy wchodziłam do pokoju, nagle zapadała cisza, jakby przerwali rozmowę, której nie powinnam usłyszeć. Pewnej nocy, kiedy nie mogłam zasnąć, usłyszałam ich śmiech dobiegający z salonu.
Wstałam cicho i uchyliłam drzwi. Siedzieli razem na kanapie zbyt blisko siebie. Karol trzymał w ręku kieliszek wina, a Weronika gestykulowała żywo, śmiejąc się i patrząc na niego tym samym błyszczącym wzrokiem, który kiedyś był przeznaczony dla mnie. Zrobiło mi się zimno. Następnego ranka zobaczyłam Weronikę w mojej sukience. W tej, którą Karol zawsze komplementował. Siostra, mam nadzieję, że się nie gniewasz. Znalazłam ją w szafie, jest przepiękna. Powiedziała, obracając się przed lustrem. Jest w porządku, wymamrotałam, choć coś we mnie krzyczało. W tym momencie do kuchni wszedł Karol. Jego oczy zabłysły, gdy zobaczył Weronikę. Świetnie w niej wyglądasz, powiedział, jakby mnie tam nie było. To mógł być niewinny komplement. Ale instynkt mówił mi, że kryło się za tym coś więcej. Przez kolejne dni sytuacja tylko się pogarszała. Ukryte spojrzenia, przerwane rozmowy, uśmiechy, które kończyły się, gdy tylko pojawiałam się w pobliżu. Czułam się coraz bardziej wykluczona we własnym domu. Aż pewnej nocy, kiedy wstałam po szklankę wody, usłyszałam szepty w korytarzu. Myślisz, że coś podejrzewa? Zapytała Weronika. Nie wiem. Musimy być ostrożni, odpowiedział Karol. Serce zaczęło mi walić. Z czym mieli być ostrożni? Stałam w ciemności, czując, jak po plecach przebiega mi dreszcz. Coś się działo tuż przed moimi oczami. I musiałam się dowiedzieć, co zanim będzie za późno. Od tamtej nocy moje serce nie zaznało spokoju. Słowa, które usłyszałam na korytarzu, nieustannie brzmiały mi w głowie. Myślisz, że coś podejrzewa? Nie wiem. Musimy być ostrożni. Chciałam wierzyć, że to tylko jakieś nieporozumienie. Może moja wyobraźnia płatała mi figle. Jednak kolejne dni utwierdziły mnie w przekonaniu, że moja intuicja mnie nie zawiodła. Coś działo się tuż pod moim nosem. Zaczęłam baczniej obserwować Karola i Weronikę. Gesty, które kiedyś wydawały mi się nic nieznaczące, nagle nabrały nowego znaczenia. Weronika śmiała się z każdego żartu Karola, jakby był najzabawniejszym człowiekiem na świecie. A on patrzył na nią w sposób, w jaki od dawna nie patrzył na mnie. Ich dotyk był subtelny, ale obecny.
Muśnięcie dłoni, dłoni na ramieniu, ukradkowe spojrzenia. Niby nic, a jednak dla mnie to było jak cios w serce. Postanowiłam sprawdzić moje podejrzenia. Karol, a może wyskoczymy gdzieś jutro? Tylko we dwoje. Dawno nie spędziliśmy razem czasu, zaproponowałam. Zawahał się. Jego twarz momentalnie się zmieniła. Jutro. Nie wiem. Weronika już zaproponowała, że zrobi kolację. Poczułam ścisk w żołądku. Od kiedy to moja siostra przejęła obowiązki w moim domu? Możemy wyjść po kolacji, naciskałam, starając się brzmieć spokojnie. Zobaczymy, kochanie, jestem zmęczony. To bolało. Dla mnie zawsze był zmęczony. Ale dla Weroniki nigdy. Tamtej nocy udawałam, że śpię. Ale w rzeczywistości czuwałam. Gdy w domu zapanowała cisza, po cichu wysunęłam się z łóżka i bosymi stopami ruszyłam w stronę salonu. Kiedy dotarłam do drzwi, poczułam zimny dreszcz. Karol i Weronika siedzieli na kanapie. Byli zbyt blisko siebie. Karol trzymał jej dłoń, a ona opuszczała wzrok, jakby była rozdarta. Karol, to nie jest w porządku, wyszeptała. Serce mi zamarło. Moja własna siostra wiedziała, że to złe. Więc dlaczego nie przestała? Karol ścisnął jej rękę mocniej i spojrzał jej głęboko w oczy. Nie wiem, co robić, Weronika. Jestem taki zagubiony. Zagubiony. W czym? Zrobiło mi się zimno. Mój oddech przyspieszył. Czułam narastającą wściekłość, ból i niedowierzanie. Nie mogłam na to patrzeć. Cicho wycofałam się do sypialni. Położyłam się na łóżku, wpatrując się w sufit, a łzy gorące jak ogień płynęły po moich policzkach. Rano postanowiłam skonfrontować się z Weroniką. Musimy porozmawiać, powiedziałam surowym tonem. Oderwała wzrok od telefonu i spojrzała na mnie zaskoczona. Coś się stało, siostra. Skrzyżowałam ramiona, próbując utrzymać się w ryzach. Co się dzieje między tobą a Karolem? Twarz jej pobladła. Próbowała się uśmiechnąć, ale jej wyraz twarzy zdradził więcej, niż chciała. Nie rozumiem. O czym ty mówisz? Nie kłam.
Widziałam was wczoraj w nocy. Karol trzymał twoją rękę. Rozmawialiście o czymś, co jest nie w porządku. Opuściła wzrok, nerwowo przygryzając wargę. Źle to zrozumiałaś. Więc mi wytłumacz. Westchnęła, jakby nie miała wyjścia. Karol jest zagubiony. Powiedział mi, że tęskni za tobą taką, jaką byłaś kiedyś. Czuję, że stracił kobietę, którą kochał? Zakręciło mi się w głowie. Powiedział ci to. Wyszeptałam. Weronika skinęła głową, choć wyglądała, jakby sama czuła się winna. Czuję się samotny. Przytłoczony. Powiedział, że nie jesteś już tą samą osobą. Jej słowa ugodziły mnie jak nóż prosto w serce. Nie byłam już tą samą osobą. Oczywiście, że nie. Byłam chora. Potrzebowałam wsparcia, a nie porzucenia. Wciągnęłam głęboko powietrze, próbując powstrzymać burzę szalejącą wewnątrz mnie. Więc dlatego się do siebie zbliżyliście. Żeby zapełnić pustkę, którą on czuje. Weronika spuściła wzrok, nie odpowiadając. Gniew narastał we mnie coraz bardziej. Czy ty w ogóle zdajesz sobie sprawę, co robisz? Zdradzasz własną siostrę. Podniosła oczy i po raz pierwszy dostrzegłam w nich winę. Przysięgam, że nic się nie stało. Po prostu zbliżyłaś się za bardzo do mojego męża, powiedziałam z bólem w głosie. A co on czuje do ciebie? Weronika milczała. To milczenie mówiło więcej niż 1000 słów. Ból był nie do zniesienia, ale w tamtej chwili podjęłam decyzję. Jeśli oni coś przede mną ukrywali, to się dowiem. I nie spocznę, dopóki nie późnam całej prawdy. Noc spowiła miasto, ciężka i duszna, a ja wciąż czułam echo rozmowy z Weroniką. Jej niepewność tylko wzmogła moje podejrzenia. Musiałam działać mądrze. Moje emocje były w rozsypce, ale nie mogłam rzucać oskarżeń bez dowodów. Musiałam usłyszeć na własne uszy to, co moje serce już wiedziało. Wtedy wpadłam na pomysł. Wzięłam telefon i zainstalowałam aplikację do nagrywania. Następnie schowałam go za komodą w salonie, w idealnym miejscu blisko kanapy, gdzie Karol i Weronika często rozmawiali, myśląc, że ich nie słyszę. Jeśli było między nimi coś więcej, miałam to udowodnić. Następny dzień dłużył się w nieskończoność. Każdy gest, każdy uśmiech wydawał mi się podejrzany. Każde przypadkowe muśnięcie dłoni, każde spojrzenie. Moja intuicja krzyczała, ale zmuszałam się do zachowania spokoju.
Po południu celowo wyszłam z domu, zostawiając ich samych. Serce waliło mi w piersi, gdy zamykałam za sobą drzwi, ale wiedziałam, że to konieczne. Spędziłam kilka godzin u przyjaciółki, starając się nie zdradzić bólu, który mnie rozdzierał. Ale w głowie miałam tylko jedno nagranie. Musiałam usłyszeć, co mówili, gdy myśleli, że nikt ich nie słucha. Gdy wróciłam do domu wieczorem, udałam zmęczenie i od razu poszłam do sypialni. Chwyciłam telefon, nacisnęłam play i wstrzymałam oddech. Najpierw tylko szum, kroki, skrzypienie kanapy. A potem głos Karola. Nie wiem, co robić, Weronika. Kocham moją żonę, ale wszystko się zmieniło. Ona nie jest już tą samą kobietą. Żołądek mi się ścisnął. Weronika westchnęła. Karol, to nie jest w porządku, ale przecież coś czujemy. Ty też to czujesz, prawda? Zapadła cisza. Czekałam, wstrzymując oddech. A potem. Czuję coś, tak. Ale nie mogę tego zrobić mojej siostrze. Serce mi stanęło. Więc dlaczego się nie odsuniesz? Nalegał Karol. Dlaczego? Weronika zawahała się. Bo lubię być przy tobie. Jakby ziemia rozstąpiła się pod moimi stopami. Nie musieli nawet przekroczyć granicy fizycznej. To, co było między nimi, już było zdradą. Moje ręce drżały, gdy zatrzymałam nagranie. To wystarczyło. Przez długą chwilę siedziałam na skraju łóżka, próbując znaleźć w sobie siłę, by wstać. W końcu gniew popchnął mnie naprzód. Wytarłam łzy i wyszłam do salonu. Siedzieli tam. Dokładnie tak, jak na nagraniu. Karol przeglądał coś w telefonie, a Weronika nerwowo bawiła się palcami. To ona pierwsza mnie zauważyła i spuściła wzrok. Cześć, kochanie, powiedział Karol, uśmiechając się beztrosko. Nie miał pojęcia, co za chwilę się wydarzy. Głos ugrzązł mi w gardle. Jak mogliście mi to zrobić? Karol zmarszczył brwi. O czym ty mówisz? Sięgnęłam do kieszeni, wyjęłam telefon i wcisnęłam play. W pokoju zapadła śmiertelna cisza, gdy ich własne słowa zabrzmiały w powietrzu.
Każda sekretna myśl, każde ukryte uczucie, wszystko wypowiedziane na głos. Weronika pobladła. Karol patrzył na mnie szeroko otwartymi oczami. Słyszałam wszystko, powiedziałam drżącym głosem. Każde słowo. Każdy szept. Zdradziliście mnie. To nie tak, jak myślisz, zaczął Karol. Więc jak? Krzyknęłam. Bo dla mnie brzmi to jak dwoje ludzi zakochujących się, podczas gdy kobieta, która powinna być kochana, walczy o przetrwanie. Weronika zaczęła płakać. Sióstro, przysięgam, nie chciałam. Ale chciałaś. Warknęłam. Mogłaś przestać, ale tego nie zrobiłaś. Szlochała, ale nie czułam już litości. Karol podniósł się, próbując podejść bliżej. Proszę, kochanie. Odsunęłam się. Nie nazywaj mnie tak. Nigdy mnie nie kochałeś. Sięgnęłam po torebkę i telefon, po czym ruszyłam do drzwi. Zatrzymałam się na chwilę, odwróciłam i spojrzałam na nich po raz ostatni. Mam nadzieję, że będziecie szczęśliwi. Bo ja nigdy wam nie wybaczę. I odeszłam. Opuściłam dom, który kiedyś był moim schronieniem. Zostawiłam za sobą nie tylko rozpadłe małżeństwo, ale i siostrę, której już nigdy nie zobaczę w ten sam sposób. Ból był niewy, ale wiedziałam jedno. Nigdy więcej nie pozwolę, by ktoś traktował mnie jak ciężar. Podniosę się. A oni będą musieli żyć z tym, co zrobili.